Cześć, jest to nietypowy odcinek, dlatego że jest to tutorial, jak rozkładać karty. Zapraszam. W tym odcinku pokażę Wam, jak, rozka- jak rozkładać karty na dwa sposoby. Jeden sposób jest to normalnie płasko, a drugi sposób jest to rozkładanie w taką literkę U. W rozkładaniu kart najlepiej używać kart plastikowych, gdyż to się najlepiej ślizgają i w miarę szorstkiego materiału, na którym będziemy robili naszą sztuczkę. Zaczynamy od położenia kart krótszym bokiem w naszą stronę. Jeżeli jesteśmy praworęczni, to robimy sztuczkę rozkładanie kart od lewej do prawej. Jeżeli jesteśmy leworęczni, to od prawej do lewej. Żeby zacząć rozkładać karty, musimy położyć dłoń na kartach i palcem wskazującym złapać jak najbardziej po lewej, jak najbardziej po środku karty, po lewej stronie i ułożyć go jak najbardziej na środku, jak już mówiłem. Karty przyciskamy i rozkładając karty przyciskamy palcem wskazującym do podłoża, przez co karty się nam rozłożą. Jeżeli będziemy trzymali palec trochę wyżej niż środek kart, to karty się nam po prostu rozjadą. Należy przytrzymywać karty ręką i kciukiem nie za mocno ani nie za lekko. Jeżeli będzie to za lekko, to karty się nam w niektórych miejscach źle rozłożą, tak samo jakbyśmy trzymali za mocno. Palec należy mieć wyprostowany, a nie zagięty, dlatego że przy zagiętym palcu czasami to może nie wyjść. I może właśnie być to krzywo. Teraz drugi sposób, o którym wspominałem, jest to sposób rozkładania kart w taką literkę U. Robimy to w identyczny sposób, tak jakbyśmy rozkładali normalnie płasko, tylko że dłuższy bok kart idzie w naszą stronę i palec wskazujący jest w tym samym miejscu. Rozkładamy karty od lewej do prawej, do góry i potem z powrotem w prawą stronę. Od lewej do góry i do prawej. Pokażę to jeszcze raz. I warto opanować te dwie rzeczy w miarę szybko, przez co to wygląda po pierwsze spektakularnie, a po drugie można powiedzieć, że ktoś już jest w miarę ogarnięty w tym temacie. Jedną z rzeczą, którą warto jest się nauczyć, jest to obracanie kart. Takie obracanie kart, które są rozłożone, wykonujemy poprzez danie lewego palca wskazującego pod lewą kartę, zakładając, że rozkładamy kartę od lewej do prawej. Jeżeli rozkładamy karty od prawej do lewej, czyli lewą ręką, dajemy na drugą stronę. No i dobrze. Jeżeli już mamy rękę pod tą kartą, to możemy kartę podnieść i popchać górę karty w prawo, przez co one się zaczną nam obracać, aż dojdzie do samego końca. To należy zrobić szybko, żeby się nie stało tak jak mi, że część kart się obróciła, a część się nie obróciła. I pokażę. Tak, obracamy i możemy z powrotem zwijać kartę.
Najlepiej, jeżeli to się robi na dużej powierzchni, dlatego lekko obrócę moją podkładkę, przez co będę miał więcej miejsca do rozłożenia kart. No i teraz, im karty są lepiej rozłożone, tym to lepiej wyjdzie. I znowu obracam i zabieram kartę. Dziękuję.